Jesteśmy nad wodą, jak widzicie. Mam specjalne okulary, oświetlenie, żeby było w dzień widać forfitera, predatora kaszubskiego, który tu mieszka w tym jeziorze. Będziemy go karmić machumurami, machumorami. One tam te forfitery lubią, nie? A ten, potem pokażę wam, jak się karmi tego yy, rekina trawiastego, nie? Bo krokodyle są niby drzewne, nie? Ale to zlazło właśnie, nie? Tak, widzisz jakie? Jezu, ale patrz, jaka Franca. Forfiter, predator, nie?
Szwagier.
Kaszubski predator. Szwagier. Gonna give him poison mushroom. <laughs> Dam mu machumora, nie? No. Masz, jedz. O, widzisz jakie? A tak naprawdę jest to przepiękne miejsce, gdzie w tej chwili nie ma <laughs> poza mną nikogo. Strasznie lubię tu być. Cisza aż dzwoni w uszach, jest niesamowicie. Gorąco polecam. Zapraszam na Kaszuby. Na tę specjalną okoliczność, ten specjalny strój, okoliczność forfitera, predatora kaszubskiego wymyśliłem też specjalny wierszyk. Tuby or not tuby, zapraszam na Kaszuby.